W dniach od pierwszego do czwartego kwietnia w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Kozienicach odbył się szereg wydarzeń poświęconych zdrowemu trybowi życia.
Zorganizowaliśmy Dni Sportu i Aktywności. Aktywności nie tylko fizycznej, ale także aktywności umysłowej. I każdego dnia przygotowaliśmy dla naszych uczniów różne atrakcje. Głównymi inicjatorami tych dni byli nauczyciele wuefiści w naszej szkole, pani Ewelina Buszko, pan Leszek Adamiak i pani Paulina Kłos, ale biorą udział również wszyscy nauczyciele i każdy z nauczycieli jest odpowiedzialny za odpowiednią dyscyplinę sportu.
Tydzień sportu rozpoczął się w poniedziałek. Jego inauguracji dokonała dyrektor Ewa Malec, po czym zebrani uczniowie zobaczyli występ szkolnych cheerleaderek oraz pokaz zumby. Już pierwszego dnia na wszystkich chętnych czekały najróżniejsze konkurencje sportowe. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Dzisiaj uczniowie będą mieć turniej siatkówki. Na sali gimnastycznej będzie fitness i tutaj będą panie prowadzić na zmianę, czy to step, czy to inne ćwiczenia gimnastyczne. Natomiast na terenie całej szkoły będą różne inne dyscypliny sportowe. Będzie tenis stołowy, również Nordic Walking, czyli z grupą uczniów panie pójdą trasą taką godzinną czy półtora godzinną wycieczkę i wrócą do szkoły. Jest również rajd rowerowy.
Ponadto w holu szkoły stanęła kawiarenka pełna zdrowia, czyli miejsce, gdzie czekały pyszne, ale przede wszystkim zdrowe dania, przygotowane z warzyw i owoców. Dzień później, we wtorek, w sali gimnastycznej szkoły odbyło się podwójne spotkanie. W pierwszej jego części wolontariuszki pierwszego L O opowiedziały swoim kolegom i koleżankom o dużej akcji wspierania bezdomnych zwierząt.
Nasza grupa realizuje projekt społeczny Zwolnieni z teorii. Wspólnie odwiedzamy schroniska, przytuliska, organizujemy prelekcje w różnych szkołach, edukujemy ludzi na temat bezdomności zwierząt i brania odpowiedzialności za ich los.
Chciałabym powiedzieć, że zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama oraz Twittera. E, Jesteśmy pod nazwą e, Zielonym Pomagasz.
Po prelekcji dziewcząt przyszła pora na spotkanie z Marcinem Cyganowiczem, trenerem siłowni Fabryka Mocy, z którą współpracuje szkoła.
To jest jak gdyby drugi raz, w którym bierzemy udział. Wcześniej przed świętami zbieraliśmy też karmę dla zwierząt e, razem z czterema łapami. Teraz fajna inicjatywa wyszła od liceum, tak, czyli zwolnieni z teorii. No i szlachetniejsza rzecz, jaką możemy dać, to dawanie innym, więc my jesteśmy jak najbardziej za tym. Jeżeli ktoś nawet nie ma dać karmy, mogą być jakieś stare koce, wszystko jest potrzebne, czy, czy po prostu naj, najcenniejszy dać atrybut, czyli czas.
Trener poprowadził dla wszystkich dość intensywne ćwiczenia. Były między innymi różnego rodzaju pompki, brzuszki i przysiady. Tuż po treningu zorganizowano konkurs wytrzymałości, podczas którego uczniowie robili pompki, a uczennice przysiady. Konkurs trwał, dopóki w każdej z grup nie zostało po jednej osobie.
Ponadto na korytarzu uruchomiono tego dnia specjalną kawiarenkę, gdzie można było kupić ciasto i ciepłe napoje. Dochód z ich sprzedaży zostanie przekazany na rzecz bezdomnych zwierząt. A po wysiłku fizycznym przyszła pora na umysłowy. W środę trzeciego kwietnia w szkole zorganizowano dwunaste otwarte mistrzostwa sudoku. W turnieju udział wzięło ponad pięćdziesięciu uczniów z sześciu szkół, czterech kozienickich podstawówek, P S P w Stanisławicach i pierwszego L O. Miłośnicy łamigłówek rywalizowali w trzech kategoriach wiekowych, a zawody podzielone były na dwa etapy. W czasie pierwszego wszyscy indywidualnie rozwiązywali testy, gdzie czekały arkusze z sudoku o różnym poziomie trudności. Po osiemdziesięciu minutach zmagań była chwila przerwy na gry i zabawy logiczne, a następnie do rozwiązywania przystąpiły reprezentacje poszczególnych podstawówek, tym razem na etapie zespołowym. W końcu przyszła pora na ogłoszenie wyników. W kategorii klas od pierwszej do czwartej podium podzieliły się uczennice P S P trzy. Pierwsza była Antonina Lenarczyk, druga Zuzanna Dopieralska, a trzecia Klaudia Smasz. Wśród uczniów klas pięć siedem najlepszy okazał się Mikołaj Wójcik ze Stanisławic, przed Pauliną Jastrzębską z czwórki i Wiktorią Cytryniak z trójki. Ostatnia z kategorii przeznaczona była dla ósmoklasistów, gimnazjalistów i licealistów. Tu wygrał Dawid Padewski z czwórki. Na drugiej lokacie uplasowała się Katarzyna Tyśkiewicz z pierwszego L O, a podium zamknął Jakub Włodarczyk z czwórki. Z kolei kategorię drużynową wygrała ekipa P S P dwa. Przyznano także nagrodę za najlepszy plakat promujący imprezę. Jury doceniło pracę Kamili Wolskiej z pierwszego L O. Nagrody najlepszym zawodnikom wręczyły dyrektor szkoły Ewa Malec i organizator konkursu Joanna Piwońska. Nie zabrakło też słodkich upominków dla wszystkich uczestników i podziękowań dla zaangażowanych szkół. Zwieńczeniem Dni Sportu i Aktywności było spotkanie z Anną Gałązkiewicz z poradni Dobry Dietetyk. Opowiedziała ona licealistom, w jaki sposób powinni się odżywiać i co robić, by dieta pomagała im w nauce.
Najważniejsza jest zbilansowana dieta, żeby, żeby z pokarmem dostarczać wszystkich niezbędnych składników odżywczych, witamin i minerałów. I to jest podstawa. Oprócz tego bardzo ważne jest regularne spożywanie posiłków, czterech do pięciu posiłków dziennie, w odpowiednich odstępach. Spożywać do tego należy dużą ilość warzyw, owoców, produktów zbożowych czy nabiału. Należy unikać produktów, które nam szkodzą, czyli białego cukru, produktów wysoko przetworzonych, energetyków. Jest wiele takich, jak, takich składników w pożywieniu, które nam też szkodzą.
Dietetyk mówiła także o kwestiach związanych z nadwagą i otyłością, a także omawiała popularne fakty i mity związane z żywieniem. Był również czas na pytania uczniów, z czego młodzież chętnie skorzystała.